Witam Was serdecznie, moje kochane misiaczki. Mam dzisiaj dla Was top dziesięć letnio-wiosennych perfum, które katuję najczęściej. Ale zanim zaczniemy, dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione perfumy na wiosnę i na lato. Półka cenowa jest od tanich do drogich, także każdy znajdzie coś dla siebie, chociaż to nie jest wyznacznik, bo to są moje ulubione perfumy, więc wasze nie muszą, ale nie ukrywam, są same sztosy. Kolejność jest randomowa, po prostu sobie takie poustawiałem i tak będę lecieć po kolei. Numer jeden, Versace Dylan Blue. Niebieski żel pod prysznic, trochę cytrusików, z lekką taką dojrzałą nutą. No tak jakbyście wzięli sobie Adidoska, troszeczkę soku z cytryny do środka dali i trochę waszego dziadka. No i tak to pachnie, nie? Naprawdę uniwersalny, całoroczny, mistrz opłacalności, bardzo trwały. Jak na tę grupę zapachową utrzymuje się na mnie siedem godzin, czasami nawet potrafi z osiem dziewięć się utrzymywać. Mam jakiś tam taki nie, naj, nie najstarszy, ale też nie najmłodszy batch, więc wydaje mi się, że raczej powinien on być git. Można go kupić za około sto siedemdziesiąt zeta. Naprawdę w tej cenie petarda. Lepszy niż nie jeden mainstream. Podoba się paniom i panom, zależy co lubisz, misiaczku. Numer dwa. Orto Parisi Bergamask. No, to nie jest taki typowy letniak, bo jest strasznie gęsty. Jest to olej z bergamoty, taki po prostu koncentrat zrobiony z tego. Bierzecie sobie bergamotę, wyciskacie i gotujecie z cukrem, po prostu aż zrobi się taki koncentrat gęsty z dodatkiem piżma, ale to piżmo nie jest takie czyste, jak czasami jest w perfumach, tylko jest to takie piżmo brudne. Takie, no jakbyście wzięli nie czyściutkie mydełko, tylko weszli do wanny po ojcu, mamie i babci. Takie mydełko trochę brudne. <laughs> Mało seksowny, ale wy jesteście bardzo seksowni, więc nie potrzebujecie tego. No i parametrowo jest top. No trzyma się cały dzień na skórze. Na ubraniach nawet więcej. No tak jak Megamare, nie? No to są potwory po prostu. Numer trzy. Prada Amber Pour Homme. No jeśli lubicie pachnieć jak luksusowe mydełko, takie drogie mydełko, no to tak właśnie będziecie pachnieć. Jest tam neroli, no ono daje trochę taki retro vibe, ale no przede wszystkim to pachnie po prostu jak mydło. Bardzo piżmowy, bardzo czysty zapach. On jest na wylocie ogólnie, więc jeśli ktoś ma ochotę, to lepiej już sobie go kupcie, bo już go nie będzie. I później kupować go za siedemset złotych to raczej
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
tak, nie wiem, chyba nie. Też muszę w ogóle zrobić sobie zapas. Zużyłem go całego, tyle zużyłem go, to nie wiem, z siedemdziesiąt mililitrów, z sześćdziesiąt. No, powiem Wam, że był okres, że katowałem go non-stop, no bo po prostu świetny, uniwersalny też, taki na co dzień, po prostu czysty, fajny, przyjemny. No i nie trzeba się myć, nie? Ludzie mówią, o, ale ty czy jesteś czysty, a ty się nie myłeś od trzech dni i co? Kto ci udowodni? Numer cztery. Xerjoff Renaissance. No to jest w ogóle, jak ja go powąchałem pierwszy raz. Opinie w necie były takie, o nie, że taki Ja, dobry, niektórzy mówią, że dobry, niektórzy, że nie. Powąchałem go pierwszy raz, oczywiście kupiłem go w ciemno całego. Mówię, wow, to są cytrusy. Po prostu garść, wiadro, kosz
Łosie, jelenie, sarny, dziki.
cytrusów przeróżnych, jakieś limonki, cytryny, grejpfruta, tak, takie dodatkiem jakiejś zieloności, mięty, z jakimś dodatkiem jakiegoś pazura, który powoduje, że to nie są takie banalne, oklepane cytrusy, tylko faktycznie z takim pazurem, z takim zacięciem, mocno zielone. W ogóle vibe'em przypomina mi to galaretki, kojarzycie takie galaretki owocowe w cukrze, no to weźcie sobie taką zieloną galaretkę, tak dla mnie to pachnie. Rewelacja, no i też trzyma bardzo dobrze, no potrafi się trzymać z siódemaka na luzie. Mm, można go wyrwać za około siedemset, także cena też nie jest jakaś taka najgorsza, nie? Bo naprawdę jakościowo jest petarda. Numer, numer pięć, Bvlgari Pour Homme. No jest to też kolejny czysty zapach, tylko że to jest taki czystość bardzo właśnie mydlana, ale taka herbaciana. Trochę cytrusów, dużo, dużo herbaty, dużo, dużo piżma. No to jest takie intensywne mydło, człowieku, wiesz, pół litra dawu, dawa, dawu, dawa. <laughs> To jest takie po prostu fajne, delikatne mydełko. Parametrowo też nie jest najgorzej. Na mnie trzyma się, powiem wam szczerze, z sześć godzin, jak na taką grupę zapachową. Naprawdę świetny. I można go kupić poniżej dwustu złotych, co też jest moim zdaniem rewelacja, cena do jakości. Jest świeży, ale jest też przy tym elegancki, taki idealnie pasujący na przykład do koszuli, może na jakieś wesele, komunię, na pogrzeb też się nada, no. No pewnie, że się nada. Też, też, też powiem wam szczerze, też go trochę przetyrałem już, także jest naprawdę spoko. Numer sześć, God of Fire, Bóg Ognia, rewelacja mango. Często dostaję pytania, czy, czy jest wart swojej ceny. No i to jest punkt sporny. Jeśli zarabiasz dwie dychy, <laughs> no to jest wart swojej ceny. Jeśli wiążesz koniec z końcem, no to raczej bym go nie kupował, nie? No jakościowo jest petarda, no ale osiemnaście złotych za mililitr, no to jest posrana cena, no nie oszukujmy się, nie? Pachnie jak lemoniada, mango, dużo cytrusów, trochę lasku. Jakbyście, wiecie, wzięli sobie lemoniadę, mango, cytryna i szli yy, laskiem nad morze w łusce i wypili sobie tę lemoniadkę tam. O, przy, na wydmach, nie? <laughs> Tak pachnie. No jest petarda, no bardzo dużo go nosiłem i noszę w sumie. Tylko no kurde drogi, drogi. Jest na tyle drogi, że człowiek tak się czasami zastanawia, czy no to, to, to w sumie może innym razem, nie? Bo <laughs> osiemnaście złotych za mililitr, tam jeden psik wychodzi złotówka czy dwa złote. No, <laughs> to nie do końca się opłaca. Kolejny zawodnik, Hermes Givree. Pomijając flakon, który coś takiego się z nim stało.
Helikopter.
Helikopter, helikopter!
W ogniu. To naprawdę świetny grejpfrucik. Jakościowo petarda. Pachnie dosłownie jak ta biała wewnętrzna skórka grejpfruta. Bardzo, bardzo orzeźwiający, energetyzujący. Idealny na takie najcieplejsze dni, no po prostu idealny. Jedyna wada, no trzyma się dość słabo. Na mnie się trzyma trzy godzinki, dosłownie czasami to w ogóle jak taka mgiełka przychodzi i znika. No też dużo się nim psikam. Tylko też pamiętajcie, jak jest lampa jak skurczybyk na podworze, na pod, na pod, na dworze, to nie psikajcie się perfumami, zwłaszcza na skórę. Perfumy to alkohol, a alkohol wysusza skórę, więc wysuszona skóra w połączeniu ze słońcem, no to co? Podrażnionko, nie? Więc unikajcie, ale no zapach jest rewelacja. Też można go kupić za około trzysta, no tylko że parametry, nie? No ale jeśli nie zależy Ci na parametrze, tylko na takim świetnym odświeżeniu, świetny, rewelacja. Kolejny zapasznikow, Sasva Shanthi. Sasva Shanthi wydaje mi się, że może być jednym z tutaj z ciekawszych zapachów. W ogóle cała marka Sasva jest moim zdaniem bardzo niedoceniona, ma naprawdę dużo świetnych zapachów i też dobrych parametrowo. Kosztują w granicach siedmiuset do ośmiuset złotych, ale naprawdę rewelacyjne. Sasva pachnie jak mango, ale nie takie mango świeżo obrane, zielone, tylko wiecie, takie mango gdzieś tam wrzucone do Morza Martwego, wyciągnięte po kilku dniach, tu oblepione takie solą. Parametrowo naprawdę rewelacja. Potrafi się trzymać około dziesięć godzin na mnie, dziesięć, nawet jedenaście godzin. Też bardzo dobrze projektuje. No ale jest ta słodycz mango w tym, ale też bardzo właśnie dużo soli, dużo morskości. To tak jakbyście powiedzmy połączyli Megamarę z God of Fire'em, nie? No oczywiście to nie będzie tak pachnieć, ale no tak, żeby zobrazować wam, nie? Czyli jest właśnie ta morskość, ta głębia oceanu z mango. Kolejny zapasznikow Torino dwadzieścia jeden. Rewelacyjne cytrusy połączone z zielenią, zielenią mięty, białymi kwiatami. Przez to zapach jest też elegancki. Nada się naprawdę świetnie na właśnie na jakieś takie specjalne okazje, wesela, urodziny, do biura będzie rewelacyjny. Nie są właśnie to takie oklepane cytrusy, tylko fajne, eleganckie, odświeżające również. Zapach, no kurde, no, no są drogie, no też około kafla kosztują za setę, ale bardzo dobrze się trzymają, około siedem osiem godzin, spokojnie. Ogólnie to też nie jest taki zapach, który Was porwie, że powiecie wow, tego się nie spodziewałem, nie? Tego się można trochę spodziewać, ale w takim pozytywnym, powiedzmy, aspekcie, nie? Że to nie jest w koło wymyślone na nowo, ale naprawdę zapach oddaje. I w jednym momencie poleciłem ten zapach i zniechęciłem do niego. Nice. Nie, no jest rewelacja i podoba się paniom. A to Najważniejsze. Ostatni zapach Muszyna Forever Sailing. Są to cytrusy. Cytrusy z pieprzem i morzem. No jakbyście wrzucili lemoniadę, dodali do niej trochę pieprzu i wrzucili tak do Bałtyku sobie. O, tylko odejmijcie sinicę. Nie będę ukrywać, jest to dość taki typowy świeżak, nie? Taki typowy mokry Włoch, który może Wam się kojarzyć z Acqua di Gio, ale no ma swój urok i naprawdę jest bardzo dobry, a ja go kupiłem za stówę. Fakt jest już na wylocie i prawdopodobnie ceny teraz są dużo, dużo wyższe, ale jeśli jak znajdziecie go w okolicach dwustu, to polecam sto procent. No, rewelacja. Trzyma się też naprawdę całkiem dobrze. Też go katowałem latem i to tak po prostu takim najcieplejszym latem. Po prostu zlewałem się tym chyba z dziesięć dwanaście psików. Naprawdę solidny psikacz. Napiszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze ulubione zapachy na wiosnę i na lato. Zapraszam Was na Instagrama, na TikToka, na perfumową husarię na Facebooku. No i dajcie też znać w komentarzu, jaki chcecie kolejny film.